Tutaj opowiem Wam niewiarygodną historię paryskiego rogalika, którą wyczytałam w książce Piotra Kraśko pod tytułem Francja. Pewnie wiecie, że na taki paryski rogalik mówimy po francusku croissant.
Un croissant.
I taki croissant maczany w porannej kawie z mlekiem stanowi nieodłączny składnik paryskiego śniadania. Ale w jego historii rozbrzmiewa polski akcent. O ile oficjalny przepis na taki paryski rogalik sięga jeszcze roku tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego i wywodzi się z paryskiej kawiarni, która miała niemniej wiedeński klimat, o tyle takie rogaliki wypiekano już niemal od dwustu lat we Wiedniu. No a ich pomysłodawcą był podobno Polak Jerzy Franciszek Kulczycki. No ale ta historia sięga jeszcze roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego, kiedy to Wiedeń był oblegany przez potężne wojska Kara Mustafy. Czyli rok znany z historii jako słynna odsiecz wiedeńska. No ale w tym momencie miasto skłaniało się ku kapitulacji, nie mając już nadziei na nadejście pomocy. No i wtedy nasz rodak, który doskonale mówił po turecku, niczym Jan Skrzetuski z oblężonego Zbaraża, dostał się z oblężonego Wiednia w przebraniu osmańskiego, czyli tureckiego żołnierza i dziarsko podśpiewując przemaszerował przez cały obóz tureckiego wojska. No i Kulczyckiemu udało się uzyskać posłuchanie u księcia Karola Leopolda, który poruszony obrazem paniki we Wiedniu nakazał mu powrócić z powrotem do oblężonego miasta i przynieść dobrą nowinę, że nadejdzie odsiecz. I znowu nasz szlachcic, który kulom się nie kłaniał, no ale to z innej bajki. Czyli znowu nasz szlachcic, który nie kłaniał się osmańskim mieczom, przemierzył w drugą stronę wrogi obóz i wrócił z powrotem do oblężonego Wiednia. Tu z kolei przekonał władze miasta do wytrwania w oporze i oczekiwaniu na odsiecz. Pomoc, w tym i polska husaria, nadeszła szybko. Kara Mustafa został pokonany, a Wiedeń i Europa ocalone. W nagrodę Kulczycki mógł zabrać z obozu wroga jedną rzecz. No i tu nasz szlachcic okazał się przewidującym biznesmenem, bo zabrał z obozu wroga, właśnie zabrał worki z egzotycznym ziarnem kawy. Kulczycki, będąc człowiekiem oblatanym w świecie, wiedział, że to zapewni mu spokojny byt do późnej starości. Jego wiedeńska kawiarnia, dom pod niebieską butelką, stała się słynna na cały Wiedeń. No a Kulczycki namówił pobliskiego piekarza, żeby wypiekał dla niego bułeczki w kształcie półksiężyca właśnie na wspomnienie zwycięstwa nad Turkami. I tego, gdzie zaczęła się jego historia. No i też jak zaczęła się historia paryskiego rogalika, który z Wiednia dalej powędrował do Paryża.
Un croissant.
Ach, ta rozkoszna paryska bułeczka, która po drodze nabrała jeszcze co nieco paryskiego szyku, ale którą, podobnie jak i inne przysmaki z tego gatunku, Francuzi gwoli sprawiedliwości nazywają, no właśnie nazywają viennoiserie. Viennoiserie. Ot i cała historia z polskim akcentem w tle. A nawet nie w tle, tylko na pierwszym planie. Aczkolwiek tutaj należałoby docenić niesamowitą umiejętność Francuzów, którzy potrafią wziąć, przejąć cudzy pomysł i dopieścić go w swoim sosie, bo ten charakterystyczny rogalik w pewnym sensie stał się kultowym produktem francuskiej gastronomii, no i nieodłącznym elementem paryskiego śniadania.